Siema, tutaj Gambit i witajcie w kolejnym odcinku z GeoGuessera. Słuchajcie, od jakiegoś czasu możecie ze mną widzieć banner Two Continents, więc chciałem dzisiaj wam przedstawić sprawcę całego zamieszania, czyli Huberta, szefa i właściciela Two Continents. Ma on także dla was dzisiaj konkurs, w którym do wygrania jest jeden lot helikopterem nad Dubajem, 12-minutowy, oraz dwa miejsca na pustynne safari. Jest jeszcze druga część konkursu, która będzie na Instagramie. Także tyle słowem wstępu i zapraszam was na odcinek. Dobrze, tak jak mówiłem we wstępie, jest dzisiaj ze mną Hubert, siemka.
Siemano, siemano.
Czy wiesz, co będziemy dzisiaj robić?
Zupełnie nic. Rzuciłem tylko temat, że pogralibyśmy na Dubaj, ale nie powiedziałeś mi nic. Powiedziałeś tylko, że gramy.
Tak jest, powiedziałem, że gramy, więc przygotowałem dla ciebie dzisiaj kilka challenge'y związanych z Dubajem i z Emiratami. Pierwszy challenge, jaki mam dla ciebie przygotowany, generalnie nie wiem, jak trudne one są.
Dobra.
Myślę, że nie są łatwe. Myślę, że pierwszy nie jest łatwy bardzo, ale jest na pewno trafialny.
Proszę, nie oceniajcie mnie.
Pierwszy challenge to jest tak zwany Impostor Challenge.
Okej.
Polega na tym, że zobaczysz zaraz cztery zdjęcia. Trzy zdjęcia będą ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jedno zdjęcie będzie z innego kraju. Mamy cztery zdjęcia.
Pierwsza z nich jest totalnie pusta, ale widzę jakieś takie drzewa trochę mi niepasujące do reszty. Takie jak w Afryce, w Namibii, nie wiem, jaki to jest rodzaj krzewu czy czegoś. Drugie zdjęcie widzę z tą barierką, to jest raczej na północy przy Ras Al Khaimie.
Okej. Mhm.
Trzecie zdjęcie to wygląda jak przy Safari Parku, bo to wygląda jak wnętrze nawet Safari Parku, czyli takie safari ze zwierzętami wewnątrz Emiratów.
Masz pierwsze 5K. Jest to środek Safari Parku.
A nigdy tam nie byłem w środku, pozdro. Ale co sprzedajemy ludziom, to muszę wiedzieć.
Jest to chyba African Village.
Okej. No i ostatnie zdjęcie to wygląda jak te słupy telegraficzne wyglądają jak takie typowe dubajskie, bo jest masa tych kabli długich i wygląda jak trochę droga do Szardży. Więc jeśli mam głosować, to ja głosuję na to pierwsze zdjęcie, że nie pasuje do reszty.
Słuchaj, no osiągnąłem dokładnie swój cel.
No.
Myślałem, że drugie i trzecie zdjęcie trafisz, no bo to drugie, no to są takie charakterystyczne drogi, nie? To jest akurat nie na północy, a bardziej na wschodzie.
No. Na wschód, na wschodzie, dobra.
To jest przy tej, tak.
Fujairze. No, no, no.
Ostatnie zdjęcie to jest Kalifornia.
Naprawdę? O Jezu, o nie.
Naprawdę, naprawdę.
Nie, to totalnie wygląda, jak tu przyjedziesz, to ci pokażę, gdzie ja myślałem, że jesteśmy. <laughs> Nie sam.
I mamy drugi challenge. Drugi challenge jest prostszy.
Dobra.
Jest to moving. No czyli tutaj wiadomo, że celujesz w trafienie miasta albo 5K.
Mhm. Przez VPN-a mam trochę delay, więc mi musicie wybaczyć.
I to nie ma konieczności, że to jest Dubaj, co nie?
Nie, nie ma konieczności.
Gdzie, znaczy pewność.
Myślisz, że wygląda jak Dubaj?
Nie, Sharjah. Tylko nie wiem, która droga. To też jest ciekawe, bo tak jak ja, znaczy no jestem stuprocentowo pewny, że jest to Sharjah, ale że jak przejeżdżasz z Dubaju do Szardży, to tak naprawdę nie widzisz tej różnicy. Corniche.
Mhm.
Ciekawe, ciekawe.
Dobra, jest jakaś woda?
Tak, no Sharjah. Ogólnie ostatnio byłem na wyścigu.
Są jakieś znaki.
Sharjah Corniche po prostej.
No.
No myślę, że to może być któreś z tych skrzyżowań. Bartek Marszałek, jedyny. O, ale jestem pewniak. Co to było? Fujairah.
I Fujairah, no.
A, to ciekawe.
Tak, ale tak myślałem, że ta runda jest nie najprostsza. Tak, nie wiem, nie wygląda jak tam.
Tak, no totalnie.
Nie wygląda jak tam.
Wygląda jak taka główna droga przedłużenia z Dubaju do Szardży. A to dokończę historyjkę o Szardży, że jest jedyny Polak, który się ściga w Formule pierwszej na wodzie, Bartek Marszałek, i ostatnio właśnie był wyścig na Corniche.
No.
Okej, to jest proste, bo mieszkam... Kurde, ten autokar. Dajcie mi tutaj do tyłu. Tak, nie mogę go minąć, ale tam widać Dubai Marinę. Tam mieszkam. Tu jest budynek DMCC, a tutaj JVT się zaczyna przed nami, więc jesteśmy...
Mhm.
O Jezu.
Nie pamiętam, gdzie dokładnie ona gdzie jesteśmy dokładnie, ale jesteś blisko chyba. Tak bardzo blisko.
No nie będę tak co do centymetra strzelał, ale raczej tutaj.
Dobra.
Okej, okej.
Okej, jedna dalej.
Jednak 4 km, czyli drogi pomyliłem. No dobra. A no tak, z tego
Ale ładnie, ale ładnie, ładnie. Od razu poznałeś.
Zobaczmy, co tam dalej. International Radiology. No to też nie jest Dubaj.
Okej, no i tu jest w ogóle Gen 3, to jest stary coverage, 10-letni, więc trochę wygląda inaczej pewnie już.
Okej.
Jesteśmy w mieście, które nie dostało Gen 4.
Mhm. Jakby to mi wygląda na Ajman pierwsze, co? Za kiedyś tam jeździłem po alkohol, bo był tańszy niż w Dubaju. Na razie nie mam pojęcia, szczerze, tak? Nie jestem przekonany.
Okej.
Day to day, jeśli jest, to musi być jak duże miasto.
Wydaje mi się, mogę ci dać podpowiedź, przynajmniej z tego, co czytałem ostatnio, że to miasto się szybko rozwija. Przynajmniej widziałem bardzo dużo reklam dotyczących tego miasta.
Okej, no co, no Abu Dhabi. <laughs> Innej opcji nie ma, bo Abu Dhabi się dość szybko.
Abu Dhabi nie ma coverage'u, Abu Dhabi nie ma coverage'u, nie może być.
A, no dobra, no to Ras Al Khaimah.
Tak jest. Nie wiem, czy to prawda, nie wiem, czy potwierdzasz tę informację, którą przeczytałem.
Potwierdzam, no, w Ras Al Khaimie powstaje teraz, znaczy w Ras Al Khaimie, na Marjan Island. To jest jakby, no może jeszcze pod Emirat Ras Al Khaimah
Aha.
included, ale że tam będzie największe kasyno świata. Nawet właśnie jestem w rozmowach z ludźmi, którzy organizują wyjazdy takie pokerowe.
Okej.
No to trochę wygląda jak Abu Dhabi, ale rejestracji Abu Dhabi chyba nie widzę samo na samochodach. Powiem tak, nie dałeś łatwych lokalizacji. Myślałem, że będzie prościej, ale Ale widzę, że się nie lubimy do końca.
Nie no, to wiesz, źle to odbierasz, po prostu wiem, że znasz bardzo dobrze Emiraty i Dubaj, więc dałem ci takie, no, adekwatne.
Proste. Jesteśmy w Adżmanie. Jesteśmy w Adżmanie. Oni często mają takie urzędy. Tutaj mamy jakiś Ministry of Interior, Ajman Police i tak dalej.
Mhm.
Często na takim wygwizdowie, nie w centrum miasta. No dobra, ale tu jest jakiś O, może tu. No blisko.
Zmieniłeś z 5K, miałeś na skrzyżowaniu.
Tak? Miałem 5K? Okej, no dobra.
I ostatnia runda.
Która to jest droga? Przy Ras Al Khor. Tutaj powstaje Sobha, czyli deweloper, z którym dużo pracujemy. Tu powstaje Sobha Hartland. Tutaj mamy Burj Khalifa, a po prawej Ras Al Khor.
Tak, no to jest taka runda, wiesz, na line-upowanie drogi, nie? Możesz nacisnąć dwa razy N, możesz nacisnąć dwa razy N szybko na klawiaturze.
Dwa. No i po co? A.
I widzisz kąt. I teraz kąt widzisz, nie? Jaki jest na tej.
Aha. Jezu, to ja pierwszy raz to robię w życiu. Coś tam umiem grać, ale nie aż tak. No ale dobra, raczej to będzie tutaj. Albo nie, tutaj. A, okej. Ile?
Jest.
Kilometr. A dobra, <laughs> No dobrze, ciekawe, jakby trudne lokalizacje, poza tymi dwoma, które akurat znałem, bo blisko domu, plus jedna przy Szobie, bo często tam jestem, ale te pozostałe dla mnie trudne.
Okej, no byliśmy na skrzyżowaniu, ale chyba najlepszy guess. Ale wydaje mi się, że poradziłeś sobie nieźle. No tylko tą pierwszą, no Beity Fujairah, no cię złapała.
Totalnie zbejtowany, ale mogłem wiedzieć, teraz wiem, bo tam była taksówka taka trochę zielonkawa. Nie wiem, czy to też sugeruje, że to są zielone taksówki z Fujairy, ale ogólnie taksówka jak z Fujairy, to one zawsze są takie z zielonym nalotem.
Okej. Okej, challenge trzeci. Mapa się nazywa Behind You. I coś jest za nami bardzo znanego z Dubaju.
Trzy.
W sensie z Emiratów.
Aha. A dobra, tu 2023. No dobra. Nie będę się obracał. A dobra, ja też w ogóle się nie będę ruszał, tak dla uczciwości gry. No w prawo wjeżdżasz na Sheikh Zayed Road i zjeżdżasz na Abu Dhabi. Co to może być? Taki piach? Nie wiem co to. Daj jeszcze chwilę. Jakaś słynna budowla, znana, no może nie słynna, ale znana, tak? No tu...
Znana, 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 znana.
Dobra, ty znasz.
I ja znam, moja mama tam była nawet.
Kurde, pierdzielone, dobra, zoomuję na lokalizację. Ale cholera, nic nie widać. Gifts Village.
A tam po lewej jeszcze bardziej? Tam są jakieś większe znaki chyba. Jest jakiś market Dubaj, coś napisane.
No jakieś service station, Tasjil. Szczerze, no patrzę na tę drogę i nic mi nie przychodzi do głowy. No na pewno nie jest to ta część marinowa. Ja bym powiedział, że to może być gdzieś po prostu w okolicy lotniska. Strzelam, bo nie mam pojęcia.
Bo już przed guessem jeszcze możesz się obrócić, nie? Jak już wybierzesz miejsce na mapie, to możesz się obrócić na koniec.
No. Dobrze. Sheikh Zayed Road i wjeżdżasz na drogę do Abu Dhabi. No. Moja pierwsza myśl była taka, tu jest ten rodziny tej królewskiej chaty i tak dalej i jest ramka i za ramką Tak, mam jedno podejrzenie, że to jest taka droga przy ramce, ale nie mam pewności.
No.
No bo tutaj też trochę ta droga pod kątem idzie, a ja pierwsze co myślałem o tym. Ale nie kojarzę, żeby tutaj piach był, no chyba że to kiedyś, ale to jest z 2023. Dobra.
Tak, no zdjęcie ma 2-3 lata mniej więcej, więc... Dobra, jeszcze... Okej, nie obróciłeś się, ale nie musiałeś.
Przepraszam, no tak, już w amoku, że...
Tak, ale to możesz kliknąć na lokację jeszcze. Możemy się... Ten, tutaj, no.
O, widzisz, nie wiedziałem, że to jest klikalne.
Tak, i możemy się obrócić.
Tak, ramka.
I jest ramka.
Okej, no dobra.
Byłeś na ramce? Polecasz ramkę?
Polecam ramkę, ale kolejki są w sezonie, więc jakby ja jestem takim turystą, że mnie zadowala widok taki o.
Lokacja druga.
No to kurna, takie łatwe dajesz.
No dałem jedno prostsze, no. Ale jeszcze ten. Trzeba dobry most kliknąć. Dobra, easy. 13 metrów.
To u mnie pod domem. A, to czekaj, pokażę. Tak, bo ja mieszkam na tym osiedlu.
No tak.
Aha, czarny ekran.
Tak, no tu się zaczyna, nie? Marina. Chyba.
No, tak można powiedzieć, tak. No, jeśli się uda, to wspaniały montażysta pokazał ludziom, jak wygląda to osiedle.
Tak jest.
Next.
Tak jest.
No dobra, to też łatwe.
Starałem się znaleźć jakieś trudniejsze z tego toru, ale były albo niemożliwe, albo na torze.
No. Okej. No dobra, no nie będę tu szukał co do centymetra, ale jesteśmy. O. Yas Marina Circuit.
Tak, no przy torze Yas Marina, tak jest.
Tak.
Zawsze ostatni wyścig Formuły 1 sezonu jest na Yas Marina.
Tak, a tu jesteśmy przy lotnisku, a tu jedzie, a nie, to jedzie akurat ten Rolls Royce, a myślałem, że to Chińczyk. No lotnisko jest za nami, chyba po prostu to jest ta droga pomiędzy Dubajem a Szardżą, gdzieś tutaj.
No. Chyba masz 5K.
No to czekaj, obrócę się. No tak, to jest dokładnie to miejsce.
Tak jest.
Nie, ach, kurde.
Tak, no chyba na lotnisku w Dubaju pewnie byłeś kilka razy.
Tak, kilka się zdarzyło. No dobra, tutaj też żeś dał łatwe.
Okej. Czyli wszystkie są darmowe od razu.
<laughs> No ale to tak też do...
Ale to po prostu po tej drodze po prostu poznałeś, w sensie znasz drogę, znasz drogę.
No. Tak. Znaczy były dwie... Tak, znam drogę, to jest bardzo stary screen w ogóle. Bo, to czekaj.
Tak, no to jest też 2016.
Tych rowerów już, no.
Myślałem, że to jest, że 2016, przez to, że to jest stare zdjęcie, myślałem, że może cię to trochę, wiesz, złapać, nie? Bo teraz na pewno inaczej wygląda trochę.
No. Tak, i właśnie, no tych rowerów nie ma.
Na Palmie nie zrobili Gen 4. Okej.
No, aczkolwiek zaraz zobaczymy, czy ja wiem. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że wiem.
Tak jest. A i znowu nie pokazałem. To był Hotel Atlantis, ale to w takim razie montażysta jest super i pokazuje wam, jak wygląda Hotel Atlantis, a niedawno otworzyli Hotel Atlantis Royal, jego taką bardziej ekskluzywną wersję tam z 500 metrów dalej.
Nice. Tak, to był... I mamy ostatni challenge na dzisiaj.
Dobra.
Szybko jakoś.
No kurde, dobry gracz. A, tutaj będziemy grali?
No.
Ja z tobą?
To myślasz się, jaki jest ostatni challenge?
No, żeby opierdzielić się do zera. <laughs> Dobra, jak wygram, to tytuł dajemy Amator pokonał mistrza Polski w geoguessr.
Gramy pełną mapę Emiratów.
Dobra.
Też żebyś wiedział, no Abu Dhabi nie może być.
Okej, zagrajmy to i jeśli będziesz miał czas jeszcze i chęci, to jeszcze sam Dubaj bym strzelił tak, abym mógł się wyżyć na tobie.
No. Dobra, dobra.
<laughs> Ale to takie rundy będą dla mnie ciężkie, więc to wydaje mi się, że ty masz przewagę w takich lokalizacjach, bo tak jak ja Dubaj znam jak własną kieszeń, tak te lokalizacje są dla mnie znacznie trudniejsze.
Tak. Mhm.
I szczerze też nie ogarniam na mapie tych wszystkich gór, cieśnin, dolin i...
Tak, no to jest moja przewaga, ale nie jest takie oczywiste niestety.
Okej.
Okej, no powiedziałbym, że tutaj ma sens. Okej. 1-0.
Ach.
Dobra góra, dobra góra.
Będzie mnożnik? Tutaj?
Będzie od czwartej rundy albo od piątej.
Dobra. Ach,
Uuu. A tutaj ty masz przewagę, bo ja nie wiem, co się dzieje.
człowieku, puszuję jak mogę.
No co? Aha, no dobra, Downtown Dubaj, no to napis Dubaj chyba klikam i się modlę, żeby było blisko. Okej. Nie widziałem Burj Khalify.
Nie, nie było Burj Khalifa. Adres Downtown Hotel.
Nie było widać?
Palił się kilka lat temu w trakcie Sylwestra. Słynny hotel.
Jest coś napisane, ale chyba nie ma nazwy miasta.
Danube Properties. Pozdrawiam każdego, kto grał w Tibie na serwerze Danubia. Petrochem Middle East.
Nie wiem, tam jest jakaś... Co to jest? Może tu gdzieś?
Ale mam skrajne.
Nie, ale to bez sensu.
Dwa miasta teraz mam w głowie.
Ja więcej. Nie wiem do końca, co tu się dzieje.
Okej.
Nie, tutaj chyba. Poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Ale się kąt zgadza tutaj. No nie wiem, no moim zdaniem to ma sens duży, co kliknąłem.
No dobra, no.
Okej.
Ale myślałem też o Ras Al Khaimie, ale Danube raczej nie buduje w Ras Al Khaimie budynków jeszcze.
Mhm. Tak, no i ja widziałem, że jest ten... Stocznia była, nie? Więc kojarzyłem, że tam jest.
No tak, to...
Okej, no tutaj znowu runda teoretycznie mnie premiująca trochę.
No ja mam tylko jedną myśl, nie dam ci czasu.
Myślę, że...
A, ty mi nie dasz czasu.
Okej. Zaczynają się mnożniki.
Mhm. Dajcie teraz coś lepszego. Takiego, żebym wiedział. Kurna, jakieś industrialne okolice, co byście to wymyślili. Nauka jazdy.
Bardzo często, kiedyś mi się bardzo często trafiało Sharjah Industrial Area, jest na mapie, tak się nazywa, jest taka dzielnica, nie?
Jest.
I ciągle miałem Industrial Area w GeoGuessrze i ciągle trafiałem. A czy to jest Sharjah Industrial Area?
Po prawej są rejestracje z Abu Dhabi, no ale Abu Dhabi nie ma. Tu są dwie możliwe lokalizacje według mnie.
Dobrze.
To, co ty powiedziałeś i druga taka sama w Dubaju.
No.
Ja pójdę za głosem serca, zaznaczę gdzieś w Dubaju. Ale to jest raczej Sharjah, bo te drogi mi nie podobają się.
Dobra. I była trzecia opcja.
O, co to jest?
Dubai Investment Park First.
Investment Park. Aha, to nie, bo Al-Quoz to jest taka industrialna okolica w Dubaju.
Second. Teraz to był second.
Jak chcesz kupić jakieś koła, płytki, naprawić samochód, to tam.
Aha. Dobra, tutaj myślę, że mam dla ciebie złe wieści.
No, wiem.
Mam nadzieję, że mam dla ciebie złe wieści.
Aha.
Ale to też nie jest takie oczywiste.
Ja nie lubię, jak oni tak betonują te podjazdy do domu. Zobacz, można by tu trawki nasadzić czy coś, a masz 200 metrów kostki brukowej.
No ale to jest tak samo jak w Polsce, nie? Zaczęli przebudowywać te rynki w miastach i usuwają drzewa i dodają beton.
Tak. Mhm.
Dobra, nie rozpraszaj mnie, bo ja line-upuję góry.
Aha, dobra. To ty se tam line-upuj, a ja nie mam pojęcia, więc po prostu pusznę trochę szybciej.
Okej, no moja logika jest taka, że są góry na zachód, a nie widać gór na wschód, więc myślałem, że jesteśmy w jakiejś Fujairze albo coś obok.
Okej. No to tutaj będzie duży damage. <laughs> Ja pierdzielę.
<clears throat> 6,5 koła.
A ja nie byłem w Fujairze nigdy.
No tutaj była, wiesz, na kąt, nie? Po prostu znałem kąt, jakby w którą stronę są góry.
Tak. Rozumiem, no.
Dobra, tu nie mam pojęcia.
Takim samochodem po Dubaju jeździli?
Tak, zdarza się.
O, nieźle. Też nie mam pojęcia, ale nie kojarzę takiego muru w Dubaju, ale też nie znam wszystkich murów w Dubaju.
No wygląda jak jakaś znowu industrial area chyba, nie? Mniej lub bardziej.
No, ja zaryzykuję, bo jeśli mam odrobić coś, to muszę ryzykować.
Tak. Ja bym dał takie Obrzeża tutaj. Tak po vibe'ie.
Okej.
Kurde, no. Nawet były obrzeża, ale złego miasta.
Kiedyś utknąłem w Adżmanie, jak pojechałem w deszcz i właśnie takie drogi tam potem boczne się zaczynają, gdzie asfaltu nie ma.
Aha. No tak, no to...
Okej, no to proste.
Okej.
<laughs>
No...
Dobra.
Ja na takiej rundzie mam jednego takiego hedge'a, klikam w Al-Bataeh.
A gdzie to jest w ogóle?
Mam nadzieję, że nie zobaczysz, ale nie wiem, obyś nie widział.
A, dobra, widzę. Okej. O, idealnie zobaczyłem, ale ciekawe dlaczego.
No bo to jest tak po środku tego coverage'u moim zdaniem.
Okej.
Takiego. Widzisz?
Aha.
Ale nie wystarczyło.
Blisko... O, po drodze na safari z nami. Jak klientów wozimy. A tam jest dalej Alma Nama, to chyba w tamte okolice. Okej, co tu mamy?
Mhm.
To wygląda...
Nie, no dobra, tu jestem ugotowany, szczerze.
Znaczy ja chyba, no jechałem chyba tą drogą, ale okaże się, jak będzie wynik.
Mam pomysł. Jakiś. Ale on może być zły.
<laughs>
Czemu jest Gen 3? To jest ciekawe. Czemu jest Gen 3 na tej drodze? Powinno być Gen 4. No dobra, no.
Nie wiem.
Dobra. GG.
Ach, kurde. Prawie wygrałem.
GG. Dobra gierka.
Dobra, tak.
Było blisko.
No to dawaj, chociaż daj mi się zrewanżować na Dubaju.
Mhm. Stare zdjęcie.
Stare zdjęcie, stare.
To teraz tak nie wygląda.
To nie wygląda tak, no.
Ale nie wiem za bardzo też, gdzie tak nie wygląda. Nie wiem, no musi być coś tak tutaj, nie?
Dobra. Jedziemy z nim.
Okej. Jakie są w ogóle granice? To jest też pytanie.
Ale łatwe dajesz.
Nie no, jestem ugotowany. Jestem ugotowany totalnie. Jedyną moją bronią jest próbować jakoś line-upować te autostrady, tylko że tu są... Tu jest trochę tych autostrad, no po prostu. Ale tutaj mam jakieś tory nawet, poczekaj.
Przez cały kraj idzie autostrada Szejka Zajeda. To właśnie na niej jesteśmy.
No patrz, no mam idealne kąt i tory po prawej, no. Bum.
Kurde!
Ładnie, ładnie. To było ładne.
No. To akurat tą drogą jeżdżę często, ale widzisz.
Nie wiem, na czymś takim to cię puszuję, bo to bez sensu.
Abu Dhabi Gate 3. <laughs> To jest Dubaj?
Nie, gdzie ja kliknąłem? No właśnie, bo ja nie kliknąłem w ogóle w Dubaj za bardzo, bo...
Nie mam pojęcia, ale nie mam pojęcia szczerze, więc zaznaczę po prostu ze stresu gdzieś tutaj.
Ale... Aha.
Okay.
Co to jest za guess?
<laughs> New West Camp przy Palm Jebel Ali, okej. Czyli ta palma nowa.
Okej.
Znaczy nowa, stara, ale co będzie nowo zabudowana.
Nie, no to musi być coś...
Tutaj? Chociaż to znowu wygląda jak... Nie wiem, nie wiem. No wiedziałem, że znowu tam pójdziesz. I to może tam być.
<laughs> No nie wiem. Okej, no śmierdziało starym Dubajem, ale myślałem, że jednak troszkę industrialnie. Ale tam też jest takich.
Właśnie chciałem kliknąć ten stary Dubaj, tylko nie jestem pewny do końca, gdzie on jest zawsze, tak.
Okej. No za lotniskiem, dookoła lotniska to wszystkie takie budynki same.
Mhm, okej.
No im bliżej wybrzeża, tym bardziej zapchane. Okej, Emirat.
Dobra, no tutaj... Co się tu dzieje? Okej, bo ja w ogóle myślałem, że na północ jest woda, ale chyba źle myślałem. Ale dlaczego w Dubaju by nic nie było widać na północ? No powinno być widać budynki. Nie wiem. Jestem cooked.
Nie.
Dobra.
Okej. Droga powrotna z Szardży, jak z safari wracają ludzie, to sobie jadą tędy. No, masz po prawej. Wiadomo kogo to. O, to tutaj mogę ci podpowiedzieć, tak mi się wydaje, że i tak oboje trafimy podobnie, no bo chyba tutaj po prawej jak są te mangrowy Ras Al Khor, ten rezerwat naturalny w centrum miasta. Więc teraz tylko kwestia z której strony.
Ja bardziej staram się z... A, dobra, to tu musimy być.
Bo to jest stary coverage, jak jeszcze nie było tego Sobha Hartland budowanego.
Mhm.
Tutaj? Okej. <laughs> Na takim czymś.
No to znowu kąt drogi, nie?
<laughs> No.
I 1200 punktów. No jak są małe mapy w geo, to taki jest zawsze scoring właśnie, nie?
Mhm.
Że mimo, że jesteś kilometr, to już może być dużo punktów.
No.
Dobra, no to jest stary Dubaj na pewno.
Może gdzieś sklep Arafata jest obok.
Jakiś... No, ale właśnie, nie wiem, ja tu tak tu klikałem gdzieś zawsze na tym? Aha, 4200.
Daj Boże, chociaż raz wygrać.
Sheikh Zayed Road, no to ona była już ta droga. Czekaj, gdzie ona była? Ona była przy... O nie.
To jest główna autostrada idąca przez cały kraj.
A, no i dostałeś swoją chatę na koniec, no spoko, no to...
Mamy to. <laughs>
No trochę ustawione, ale bez sensu, ja bez sensu klikam tam, bo ja wiem, że tam tak nie wygląda, ale tam jest napis Dubaj i po prostu nie zawsze w pierwszej chwili się wydaje, że tam jest.
No. No. Okej. No.
To gramy NMPZ Lasta.
Dobra, dawaj.
6000 HP. Okej.
<laughs> Kurde, nie wiem.
Ja też nie wiedziałem.
Okej. A, okej, już wiem, co było widać.
Jesteśmy tu? Kurde, no z drugiej strony.
<laughs>
Okej.
To wyglądało jak te 3 rundy temu, czy coś tak, czy coś tam, czy 4 rundy temu.
O ty. Mhm, mhm. Ale Barsza wygląda podobnie. Barsza to jest taka okolica tania. Jak chcesz jechać do Mariny, ale cię nie stać, to w Barszy też jest spoko.
Okej.
No to wygląda jak jakiś wygwizdów poza Dubajem.
A tutaj? Ja pomyślałem, że to wygląda jak może coś tutaj.
Jak trafię, to ci powiem, dlaczego trafiłem. Albo dlaczego tak obstawiałem, ale...
Dobra. Trafiłeś niestety.
Okej, bo był budynek taki dość brzydki, budowany kiedyś przez dewelopera Bingatiego. Taki styl po prostu jak w latach 2000 w Polsce, pomarańczowo-biały.
Okej.
I wiedziałem, że oni mają nasrane budynków.
To jest meta w ogóle. Jakby meta na architekturę dewelopera.
No tak, to już szkolenia mogę robić, no ale tak. Ale Emiraty na tyle rzadko się trafiają, że chyba szkoda czasu.
Wiesz co, teraz akurat trochę się to zmieni, bo teraz będzie taka liga jakby taka sama, co była rok temu.
Mhm.
I teraz będzie tak, że każdy kraj ma, jakby będą mnożniki indywidualne. Czyli jak będziesz bliżej na jakiejś rundzie, to tobie się zwiększa mnożnik. Więc każdy kraj ma znaczenie.
Okej. Mhm.
Nie? No bo teraz każda runda w Emiratach, która zawsze była po prostu no mniej więcej kliknięciem, nie wiem, no w środek albo w góry, będzie miała znaczenie.
Okej.
A to są w ogóle rejestracje z Abu Dhabi, te czerwone?
Ta lewa, no.
No, a czemu oni mają inne? Czemu nie wiem, co to jest?
Nie wiem, w Abu Dhabi wszystko robią inaczej. Okej, pomiędzy.
Okej, no dobra, GG, no na Dubaju nie wygram.
A, okej. <laughs> Dziękuję za ten pojedynek.
GG. Dzięki.
Nice, nice, nice. Nie wiedziałem, że uda mi się wygrać.
No, na pewno, na pewno. To by było na wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał.
Tak. Życzymy szczęścia.
Wszystko o konkursie powiedziałem na... Tak, życzymy szczęścia, wszystko powiedziałem na początku.
Dokładnie.
Więc na koniec jeszcze mogę przypomnieć, że do 24 do północy wszystkie komentarze, które będą napisane, będą się liczyć.
I zupełnie przypadkiem 24 stycznia są moje urodziny, więc tak sobie ustaliliśmy termin.
O proszę.
Ty chyba nie wiedziałeś nawet teraz mówiąc o tym.
Nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie wiedziałem.
No, <laughs> no więc elegancko.
Ale miałem przeczucie.
Dobra, dziękujemy za odcinek dzisiaj, trzymajcie się.
Dobra, dzięki, siema.